Zaczynająca wyłaniać się w stanie snu zdolność krytyczna staje się coraz bardziej dostrojona do nowych i niepasujących elementów snu. Kiedy zaczyna funkcjonować, zaczyna sprawdzać pozorną realność niepasujących elementów snu. Pojedynczy niepozorny szczegół może stać się kluczem, który zostaje dostrzeżony przez tę krytyczną świadomość. Okazuje się, że im więcej takich doznań przeżywa człowiek, tym subtelniejsza staje się świadomość niezgodności. Na przykład niżej opisany sen miał miejsce wiele lat po tym, jak śniący zaczął mieć takie doznania. Idę między drzewami w stronę naszej chaty. Spoglądam w dół i widzę, że mam na nogach parę nowych butów. Śmieję się, ponieważ nie posiadam nowych butów. Uświadamiam sobie, że śnię. Te nieoczekiwane anomalie we śnie, które pobudzają zdolność autorefleksji, są podobne do niezwykłych wydarzeń w naturze, które pobudzają rozwój ego. Można się domyślać, że niezgodność natury, którą człowiek tak zapamiętale przeklina, umożliwia powstanie autorefleksji w prymitywnej psyche. Ta niezgodność natury przeciwstawia się identyfikacji człowieka ze światem, do której człowiek dąży i którą pragnie zachować. Skazuje go tym samym jego własne siły. Jest to trudne do zniesienia, frustrujące połączenie. Świadomość zaczyna wyłaniać się jako środek odgradzający organizm od niespójnej natury i podtrzymujący wewnętrznie spójny system reagowania na nią. Rozwój zdolności krytycznej w snach również umożliwia śniącemu odejście od nieprzewidywalności swojej wewnętrznej natury i nawiązanie z nią relacji świadomej. Tak oto infantylna świadomość, bez przerwy świadoma swojej zależności od matrycy, z której się wyłoniła, stopniowo staje się niezależnym systemem. Świadome śnienie doświadczenia pobytu poza ciałem. Kiedy stan świadomego snu zostaje wywołany przez stres emocjonalny lub pobudzenie zdolności krytycznej, śniący zazwyczaj doznaje zmiany jakościowej we śnie. Zazwyczaj jest nią ogromne poczucie wolności osobistej i niezależności. Uświadamiam sobie, że śnię. Wylatuję przez dach w górę. Okolica jest niesamowicie piękna. Słońce właśnie wschodzi i jasno oświetla drzewa. Startuję w cudzysłowie i lecę nad drzewami i pobliskimi domami. Na tym etapie świadomego śnienia śniący wyraźnie uzmysławia sobie, że posiada inne ciało niż to ciało, które śpi. Możemy teraz powiedzieć, że z filozoficznego punktu widzenia przeżycia poza ciałem niczym nie różnią się od świadomych snów. Jeśli świadome śnienie jest stanem samoświadomości, w którym zachodzą zarówno świadome sny, jak i przeżycia poza ciałem, to świadome śnienie można omawiać bez konieczności wyodrębniania jego różnych przejawów. Świadome śnienie, podczas którego pojawia się poczucie ciała, przedstawiają dwa następujące przykłady. Uzyskałem świadomość, że śnię, lub raczej, że to moje ciało śpi w jakimś innym miejscu. Badam ciało, w którym jestem i przekonuję się, że jest bardzo rzeczywiste i mocne. Zdaję sobie sprawę, że za sprawą swej trójwymiarowości doznanie to w jakiś sposób musi być realne.
Gdy śniący zachowa przez dłuższy czas świadomość śnienia, zaczyna doznawać stosunkowo trwałego poczucia tożsamości. Granica między śniącym i światem snu staje się tak dobrze określona psychologicznie, że śniący zaczyna również uzmysławiać sobie istnienie granicy fizycznej. Jeśli powstające w wyniku tego ciało jest w jakikolwiek sposób rzeczywiste w sensie fizycznym, jak tego starają się dowieść parapsycholodzy, to znaczy to, iż w śniącym narasta potrzeba, by nadać formę fizyczną temu, z czym utożsamia się poza ciałem. Z ciałem fizycznym identyfikujemy się przez całe życie. Stąd też możliwe jest, że wkraczamy w stan świadomego śnienia z przyjętym z góry programem w cudzysłowie, który sprawia, że postrzegamy ciało zamiast bezkształtnej masy energii. Postrzegamy ciało zamiast bezkształtnej masy energii. Ten pogląd potwierdzają doświadczenia Johna Lilly przedstawione w książce The Center of the Circle. Lilly opisuje w niej spotkanie z dwiema istotami, gdy znajdował się poza ciałem. Zatrzymały się w pewnej odległości i powiedziały mi, że tym razem rozwinąłem się tylko do tego stopnia, w którym mogę wytrzymać ich obecność, pozostając w tej konkretnej odległości. Gdyby zbliżyły się do mnie bardziej, pochłonęłyby mnie i jako odpowiadająca je istota zniknąłbym, stapiając się z nimi. Powiedziały jeszcze, że to ja podzieliłem je na dwie, ponieważ w taki sposób je postrzegam, ale w rzeczywistości stanowią jedność w przestrzeni, w której się znalazłem. Powiedziały, że będąc wciąż jednostką, za sprawą swojej projekcji uparcie postrzegam je jako dwie istoty.